Witam bardzo serdecznie, z tej strony Stacja Football. Brakujący element doszedł, już żadnego członka nie ma brakującego.
Siemanko.
Po mojej prawej Miłosz,
Witam serdecznie, siemano.
po lewej Radek.
Siema, siema.
Jak wiemy, wielkimi krokami zbliża się Euro, które zostało przełożone z zeszłego roku. Przygotowałem na ten moment quiz z ciekawostkami dotyczącymi jego historii i polecimy dzisiaj ze stacji Football prosto w historię piłki nożnej w Europie. Jak tam się czujecie w ogóle w historii mocni, czy nie?
Sprawdzimy.
Zobaczymy, nie? Raczej ta historia to tak ciężko, raczej to, co jest teraz, nie?
Generalnie większość turniejów odbyło się, jak nas jeszcze na świecie nie było, więc generalnie to będzie dla nas też fajna okazja, żeby poszerzyć wiedzę i poznać ciekawe rzeczy, jeżeli związane.
Pewnie.
Wiedza to potęga.
Pewnie. Przypominamy jeszcze o subskrypcji kanału, lajkujcie, komentujcie, dawajcie znać, jak to wam się wszystko podoba. No i co?
Mile widziany hejt.
Pewnie, jak najbardziej.
Lecimy.
Możemy zaczynać.
Historia Mistrzostw Europy. Czy ją znasz? Tabliczki w dłoń i lecimy.
Ile mamy rund? Nie pamiętasz. No dobra.
12.
12, okej.
No, ciekawie.
Pytanie numer 1. W 1960 roku odbyły się pierwsze Mistrzostwa Europy. Kto wystąpił w finale i wygrał? Są odpowiedzi A, B, C, D. Odpowiedź A. ZSRR vs Jugosławia, wygrana ZSRR. B. Czechosłowacja kontra ZSRR, wygrana ZSRR. Francja, Jugosławia, wygrana drużyny Jugosławii. Czy Francja kontra Hiszpania, wygrana drużyny Francji.
A, B, C lub D, tak? Mamy napisać.
Tak, dokładnie.
Mam dwa typy, ale muszę się chwilę zastanowić, trochę przypomnieć sobie.
Ja bym strzelał.
Ja tutaj dodam, że generalnie jest tutaj bardzo ciekawa historia związana z tymi finałami. Radek już ma, widzę.
Czysty strzał.
Ja też strzelam.
Radek, co odpowiedziałeś?
Francja.
Ja mam B, że Czechosłowacja ZSRR i wygrała ZSRR.
Sprawdźmy. ZSRR wygrało w finale z Jugosławią 2-1. Zwycięska bramka padła w dogrywce, czyli pierwsze Mistrzostwa Europy i już dogrywki były grane. W półfinale ZSRR ograła Czechosłowację 3-0, a Jugosławia wygrała 5-4 z Francją.
Czyli?
Nikt nie zdobył punktu, po 0.
Nikt, zero, bo ja miałem B, a Radek miał C, no tak. Ale coś kojarzyłem właśnie, że ta Czechosłowacja, Jugosławia.
Ja coś Jugosławia mi się kminęła, ale mówię.
Tak, coś było.
Ale to są bardzo ciężkie pytania. Nie chciałem po łatwości iść, ale zobaczymy.
Pierwsze na rozgrzewkę.
Tak.
Mistrzostwa Europy w Paryżu, rok 1960. Czy w turnieju finałowym zagrały tylko 4 reprezentacje? Tutaj odpowiadamy tak lub nie.
Kiedyś to było inaczej, nie? Tych klubów mniej było zdecydowanie, nie?
Kiedyś to było.
Teraz coraz więcej. Czy cztery reprezentacje? Wydaje mi się, że tak, ale że tak jak odpowiedziałem, ale
Miłosz już odpowiedział.
Się wydaje, że nie.
pewności nie mam. Ja mam, że tak.
<laughs>
Odpowiedź jest, że tak.
Yes!
O,
Od 1960 roku do 1976 roku Mistrzostwa Europy były rozgrywane w systemie kwalifikacji i z kwalifikacji do turnieju głównego dostawały się 4 zespoły.
Nice.
Później zostało to zmienione, zwiększono do 8 drużyn i później w 1996 roku zostało to poszerzone do 16, a teraz w obecnym formacie mamy to 24 zespoły i od 2016 roku taki format mamy. Do eliminacji pierwszych Mistrzostw Europy przystąpiło 7 zespołów. Co ciekawe, Hiszpania wyeliminowała Polskę, wygrywając 2-4 i 3-0 z naszą reprezentacją. ZSRR miało się zmierzyć z Hiszpanią w dwumeczu o udział w tych mistrzostwach, jednak ze względów politycznych, gdzie władca Hiszpanii był zagorzałym komunistą, po prostu wycofali się z meczy i w ten sposób ZSRR dostało się po prostu do finału głównego, turnieju głównego, przepraszam, gdzie po prostu zwyciężyli.
Fajna ciekawostka, no naprawdę. No dobra, 1-0.
1-0 dla Miłosza.
typowa historia.
No.
Kto strzelił więcej bramek w jednym turnieju Mistrzostw Europy? Czy to był Platini, czy może Ronaldo? Chodzi o jeden turniej.
Mam typ. Kiedyś.
Radzio odpowiedział, Miłosz już gotowy?
Tak, ja mam, że Platini chyba był
Odpowiadasz.
A ja Ronaldo.
taki.
Odpowiedź Platini. 9 goli w jednym turnieju w 1984 roku.
Tak, dokładnie.
Strzelił 2 hat-tricki w meczu z Belgią i Jugosławią. I później po jednym z Danią, Portugalią oraz Hiszpanią.
Tak, gdzieś ostatnio nawet, no.
Ronaldo strzelił 9 goli, ale w 5 turniejach.
Ale ogólnie, tak, mi się coś właśnie kojarzyło, że właśnie Platini był wtedy królem strzelców i dużo tych bramek strzelił, no.
Także tutaj Platini miał turniej życia, ale Ronaldo go goni, może przegoni tutaj.
Ciekawie.
Zobaczymy. Czyli mamy ile?
Miłosz 2, Radek 0.
0.
0. Dobra, lecimy dalej.
Euro 2020 można powiedzieć, że pod wieloma względami będzie wyjątkowe, ponieważ pierwszy raz będzie rozgrywane bez gospodarza, będzie rozgrywane w 12 miastach i krajach.
Mhm.
Zazwyczaj gospodarz miał kwalifikacje z góry, teraz jednak tego nie było, także trzeba było się zakwalifikować. Od 1980 roku właśnie gospodarz mógł się cieszyć kwalifikacją. Było to dobre dla słabszych drużyn, na przykład państw, gdzie fajnie mogły, może nie do końca, bo z grupy nie wyszła Polska, ale gdzieś tam dla pokazania się jako kraj i naród można było tutaj fajnie faktycznie wyjść.
Jak Polska i Ukraina <laughs> 2-12. <laughs> Sam udział był.
Pytanie czwarte. Podaj miasto, w której rozegrany będzie mecz fazy grupowej Mistrzostw Europy 2020 oraz gdzie zostanie rozegrany finał. Musisz podać dwa różne miasta.
Aha, czyli jedno, gdzie jest finał, a drugie, gdzie po prostu jest jakiś mecz.
Gdzie będzie grupa jeszcze?
Dobra, dobra. No dobra, no to jeśli chodzi o mecz gdziekolwiek, to nawet weźmiemy sobie ten inauguracyjny, bo to wiem akurat, gdzie będzie, w jakim mieście, na jakim stadionie.
Trzeba podać dwa miasta.
Coś ostatnio mówili, ale uciekło.
Finał.
Uciekło, mówisz, Radzio.
Wiem chyba.
Ciężki. Widzę, ciężko dla ciebie dzisiaj.
Coś jest. Finał ma być chyba gdzieś daleko.
<laughs>
No ja już mam. <laughs>
Miłosz już się cieszy. Co tutaj pokaż, zobaczymy.
Finał? Nie, nie wymyślę. Nie będę strzelał.
Okej, odwracamy. Finał zostanie rozegrany w Londynie. Miłosz odgadł poprawnie. I miasto Rzym. Bardzo dobrze. Niestety Radkowi się nie udało.
Nie grają w Paryżu!
Miłosz punkt. Radek niestety.
Paris Platynów byłby, wiesz, usatysfakcjonowany, jakby grali,
Oby, tak, dokładnie.
Ja to myślałem.
ale niestety.
Ale nie. Ulane nie będą.
Na Wembley chyba finał, nie? Na Wembley w Londynie.
Tak mi się wydaje właśnie.
Tak, a pierwszy mecz inauguracyjny jest w Rzymie, Włochy, Turcja.
Jest w Rzymie, tak, dokładnie. Trzeba było zapisać, widzisz?
No.
Intuicja. Prawie jak u kobiet.
Dobra, mamy 3-0.
Na Mistrzostwach Europy strzelono najszybszą bramkę w historii tych rozgrywek. Jaki to był mecz? Portugalia-Grecja, Holandia-Czechy, Francja-Anglia czy może Rosja-Grecja?
Na Mistrzostwach Europy w 2004 w historii.
Nie są to łatwe pytania. Tutaj naprawdę trzeba być chyba naprawdę fanatykiem, jeżeli chodzi o wiedzę piłkarską i ciekawostki, ale tutaj już mamy 3 punkty u jednego zawodnika.
Nic tak nie jest.
Portugalia, Grecja to był finał. Oni się wcześniej w grupie chyba spotkali. Kojarzę.
Tak, dokładnie tak było.
Ale tych pozostałych meczów no, nie zapadły mi w pamięć. To było ile? Tam prawie 20 lat temu.
Coś będzie z Grecją.
No będę strzelał, no bo chyba nie mam pojęcia. Powiedzmy, że Holandia, Czechy?
Nikt nie zgadł.
Nie.
Czy źle odpowiedział.
Aha. Rosja, Grecja.
Najszybciej strzelona bramka padła w meczu Rosji z Grecją.
Mówiłem, że coś z Grecją.
W 67, 68 sekundzie, zależy od źródeł, strzelił to napastnik Rosji, grający na co dzień w CSKA Moskwa, wtedy Dmitrij Kiriczenko.
Mhm.
Co ciekawe, był to jego jedyny występ na tych mistrzostwach Euro. Był to trzeci mecz dla Rosji, niestety ostatni. No i jego kariera, jeżeli chodzi o Mistrzostwa Europy 2004, się wtedy zakończyła, jak i całej reprezentacji.
W historii się zapisał, to starczy.
No proszę. No dobra, mamy ile? 3-0, tak? Cały czas.
3-0 jest, dokładnie.
Trzeba wynik finału.
Najstarszym piłkarzem, który zagrał w finale Mistrzostw Europy, był Niemiec, miał wtedy 38 lat i 232 dni. A był to, mogę tutaj wam podpowiedzieć, że to był to bramkarz Arsenalu Londyn.
Podpowiedź jakaś mini, no. Czy to było kiedyś, czy w miarę niedawno? Nie wiem, jak się pisze dokładnie, ale
Ja też właśnie, ale...
Nie bawmy się tutaj.
nieważne, wybaczycie. Jens Lehmann to był.
Dokładnie. Zagrał w finale Hiszpania-Niemcy w 2008 roku.
Lehmann. No patrz, to już... Myślałem, że wcześniej skończył karierę.
Ja na początku myślałem, że Kahn, ale Kahn nie grał w Arsenalu.
Właśnie, Kahn jeszcze był, no.
Był dokładnie.
Dobra.
Radzio pierwszy punkt.
4... Tak, 4-1.
Pierwsza bramka.
Ruszyła maszyna. Siódme pytanie. Podaj jedyną drużynę, która obroniła tytuł mistrzowski. Była tylko jedna drużyna, grała wtedy fenomenalnie, styl piłkarski też naprawdę i generalnie za naszych czasów taka podpowiedź.
Za naszych czasów.
I tytuł został obroniony, co ciekawe, w finale Mistrzostw Europy rozgrywanych w Polsce i Ukrainie. Dokładnie w Kijowie był finał grany. Radek zapisuje. Miłosz również.
Chyba nasz grunt, La Liga, Hiszpania.
La Liga, dokładnie. Była to drużyna Hiszpanii w 2008 roku. Mecz we Wiedniu przeciwko reprezentacji Niemiec, wygrany po golu Torresa w 33 minucie.
Tak jest.
Był to dosyć taki ciekawy mecz pod względem taktycznym przede wszystkim. A w 2012 roku to już było zdecydowane zwycięstwo drużyny hiszpańskiej. Tutaj wygrana z Włochami 4-0. Po prostu no, rozbita włoska piłka. Drużyna tutaj nie ma niestety co mówić więcej na ten temat.
No, był to dobry czas dla Hiszpanów, nie? Naprawdę wtedy tiki-taka rządziła.
To był ich trzeci tytuł z rzędu. Tak, to był trzeci tytuł.
Stara gwardia.
Tak.
Dokładnie, był to trzeci tytuł z rzędu. Żadna inna reprezentacja tego nie dokonała, a styl tak naprawdę gry wtedy Hiszpanów był nieziemski. Wygrali jeszcze Mistrzostwo Świata w 2010 roku, także tutaj naprawdę wielkie brawa.
No. A Hiszpania w tym roku, jak myślicie?
Słabo, Francja.
Ćwierćfinał, może jakiś tam półfinał, ale
Jeżeli chodzi o Hiszpanów, może zrobią niespodziankę jakąś, bo są generalnie w przebudowie.
Młode koty nie dadzą rady.
Wielu piłkarzy nie pojechało na ten turniej.
no. Sergio Ramos.
Między innymi Sergio Ramos, który zawsze był filarem obrony reprezentacji, no ale czas na zmiany, czas na przebudowy.
Coś się kończy.
Tak.
Dokładnie. Co ciekawe, żaden piłkarz Realu Madryt nie został powołany do reprezentacji Hiszpanii. Nawet Nacho, który był jako faworyt do tego, że pojedzie, jednak okazało się, że poległ.
Zobaczymy.
Kolejne pytanie. Pytanie ósme. Kto zdobył najwięcej tytułów mistrza Europy? Można podać tutaj dwie odpowiedzi tak naprawdę, ponieważ są na tym samym miejscu, jeżeli chodzi o mistrza Europy. Zależy, jak to na to spojrzy tak naprawdę, ale to wytłumaczę po odpowiedzi.
Mhm. Nie mam w sumie pomysłu, muszę pomyśleć chwilę na pewno. Chociaż w sumie
Zobaczymy, nie?
mam taką jedną drużynę.
Raczej nie Anglia, ale
No raczej nie.
Może Polska?
<laughs> może Polska. Podajemy jedną.
Jedno?
Tak, no.
No to teraz rzucę monetą.
Dobra. Generalnie
Zmienimy to później.
z tego, co tutaj patrzyłem, to Radosław zmienił błędnie. Miał bardzo dobrze, ponieważ tytuł Mistrza Europy zdobywała Hiszpania trzy razy w 64, 2008 i 2012 roku.
Ale napisane.
I tutaj można było podać jeszcze reprezentację Niemiec, z tego względu, że można połączyć jakby występy kadry NRD
IRFN, tak jest.
do tego kraju.
Tak mi się kojarzyło. Niemcy to wiesz,
70. Niemcy zdobywały mistrzostwo, tak, mistrzostwo 72, 80 i 96.
turniejowa drużyna, nie? 6-2, lecimy dalej.
Dokładnie. Najwięcej meczów w Mistrzostwach Europy jako kapitan rozegrał Cristiano Ronaldo, Lewandowski, Buffon czy Philipp Lahm.
Najwięcej meczów na Mistrzostwach Europy jako kapitan. Okej.
Byłem zdziwiony tą ciekawostką, wam powiem.
Coś znowu. Coś znowu.
No jednego możemy wykluczyć na pewno, wiadomo.
Ale
Włochy czy Niemcy, to jest pytanie. Czy to Włochy, czy to Niemcy?
No jeszcze właśnie ten Cristiano Ronaldo, wiesz, też od kiedy debiutował w reprezentacji, jako w 2-4, tylko już nie był kapitanem
czy to Włoch, czy to Babor? Tylko taka podpowiedź, że
Nie zawsze był kapitanem.
jeszcze, nie?
2-4 Figo był kapitanem, tak naprawdę, nie?
Właśnie, tak, no. Buffon był kapitanem Włoch, no na pewno był. Philipp Lahm też był na pewno.
Ale wcześniej był Oliver Kahn.
Buffon jeszcze gra w reprezentacji? Czy już nie gra? Nie wiem, czy jest powołany.
Nie.
Chyba Donnarumma będzie.
Nie mam pojęcia. No dobra.
Radek już tutaj widzę odpowiedział.
Spróbujemy tak.
Pokazujemy.
Philipp Lahm.
Tym razem górą jest Radek, poprawnie Buffon 17 razy występował jako kapitan.
Buffon 17 razy. No widzisz.
No to więcej.
A jaka różnica, jak przygotowywałeś quiz była? Nie pamiętasz?
Szczerze powiem, że nie patrzyłem pod tym względem.
Nie. Ciekawe, no. No, Buffon ikona, nie? Wiadomo.
Dokładnie jest to gdzieś tam klasa sama w sobie tak naprawdę poza boiskiem i na boisku.
To prawda.
Najstarszym strzelcem bramki podczas Mistrzostw Europy był Ivica Vastić. Miał 38 lat i 257 dni. Był to turniej w roku 2000, 2012, 1998 czy 2008 roku.
Teraz trzeba rozkminić, z jakiej narodowości był i potem połączyć kropki, nie?
Będzie wam ciężko z tego względu, że raczej nazwisko wskazuje na Baskijce, właśnie tak te rejony, ale jest innej narodowości.
Na Chorwację, ja bym powiedział. Czyli nie. <laughs>
O.
Vastić, Vastić, Vastić. No jakieś Bałkany mi się kojarzą.
Powiem wam, możecie być zaskoczeni, bo tutaj kolejna ciekawostka.
Czyli nie Bałkany.
Kolejna ciekawostka się będzie tutaj.
Dobra, nie kojarzę w ogóle tego piłkarza.
98 dał Miłosz, a Radek?
Tak.
Nie wiem.
<laughs> Radek.
Ja mam C. 98.
I Radek kolejny punkt. W 2008 roku.
O kurde.
Co ciekawe, było to w pamiętnym meczu Polska-Austria na Euro w 2008 roku.
Co? Co ty gadasz?
Tak mi coś było.
Po pamiętnej decyzji Howarda Webba.
Kto tam pamiętał bramkę? Wszyscy na Howarda, nie? Przecież psioczyli.
Tak, dokładnie.
O kurczę.
O,
Goni Radziu, goni. 6-4.
Radziu goni.
Dobrze.
Przewagami do remisu.
Dobrze, jest ciekawie. W 1992 Mistrzostwa Europy wygrała drużyna, która początkowo nie zakwalifikowała się w ogóle do turnieju finałowego. Była to reprezentacja A Jugosławii, B Danii.
To akurat czytałem o tym, więc jestem pewien swojej odpowiedzi, już mogę sobie punkt dopisać. Oczywiście Dania.
Pokazujemy.
O,
Była to Dania. Co ciekawe, grała w grupie kwalifikacyjnej z Jugosławią, gdzie zajęła drugie miejsce, ale Jugosławia została zdyskwalifikowana przez ONZ przez trwającą tam wojnę domową.
Tak jest.
Także Dania wstrzeliła się w turniej, tak jak ZSRR w 1960 roku i udało się tutaj sprawić ogromną niespodziankę. Tak naprawdę poza finałem w 2004 roku była to chyba największa niespodzianka Mistrzostw Europy naszego tutaj.
Tym bardziej, że się nie zakwalifikowali, wiesz, z Zanzibaru przylatywali z urlopów i szok.
Tak, dokładnie. Było to naprawdę ciekawe mistrzostwo. W finale ograli Niemców 2-0.
Fajnie, no. 2-0.
Ostatnie pytanie, takie dla lubiących hazardzik. Pewien bookmacher w roli faworyta Mistrzostw Europy widzi jedną drużynę z kursem 5,5. Stan na wczoraj, 27.05, która to reprezentacja? Hiszpania, Niemcy, Francja czy Anglia? Miłosz tutaj pewnie mierzę.
Rozmawialiśmy nawet o tym, pamiętasz?
Tak, dokładnie. Jest to reprezentacja Francji, 5,5.
Francja. Oczywiście, że tak.
Później bardzo niski kurs jest również, co dziwne, na Anglików, którzy niby te reprezentacje mają zawsze bardzo silne, ale nigdy nie zdobyli tak naprawdę znaczącego tytułu. Nigdy tak.
Mistrzami świata raz chyba byli, nie?
Mistrzami świata raz byli, ale tak naprawdę bardzo często mieli tutaj coś do powiedzenia, bo kadry mieli zawsze silne, a chyba psychika gdzieś tam odpadła.
możliwe.
To już jest koniec tego quizu. Kto miał ile punktów? Radek miał 5,
Aż 5.
8.
Miłosz 8. Jak oceniacie ten quiz? Z historycznym.
Ciężki, nie? Ciężki, ale ciekawy, fajne, fajne historyjki, fajnie sobie przypomnieć te wszystkie właśnie momenty, jako z racji tego, że zbliża się niedługo Euro 2020, 21, bądź co bądź, także naprawdę ciekawe, ciekawe informacje, no.
Ja się cieszę.
Historia, historia.
No to są naprawdę takie rzeczy, których w sumie ciężko się nauczyć tak naprawdę.
To trzeba chyba po prostu gdzieś kojarzyć, pamiętać, nie?
Albo gdzieś przeczytać coś, nie?
Tak, jak często się gdzieś tam obraca w strukturach piłkarskich lub po prostu gdzieś tam się jest w jakichś stronach internetowych, gdzie faktycznie ludzie wspominają, oglądają różne rzeczy, bo albo rodziców można zapytać, może też pamiętają.
Tak.
Albo dziadków.
A jak wam się podobał ten quiz? Na ile pytań wy znaliście odpowiedzi? I tak naprawdę chciałbym zaproponować jedną rzecz. Jest to mój pierwszy filmik w roli prowadzącego. Parę błędów na pewno się pojawiło. Chciałbym, żebyście wy zaproponowali jedną rzecz, którą ma zrobić przegrany w tym quizie i nagramy z tego jakiś happening po prostu.
Challenge.
Zobaczymy.
Challenge. Nie wiem, jak się wy na to zapatrujecie, ale spróbujmy.
Damy radę, pewnie.
Nie ma pewnie.
My Was żegnamy, dzięki i do zobaczenia.
Stacja Football, siemanko, cześć!